Nie ma?
Nie ma, poszła.
Czemu? Bo ja mam pytanie związane odnośnie Straży Gminnej.
Bo ją zwolniłem.
Już nie będzie, czy będzie?
Nie.
A mam poważną, poważne pytanie.
Chętnie odpowiem.
Po co ja będę zadawał to pytanie teraz? Komu?
Ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Proszę o czytanie projektu uchwały.
Tak jest w naszej gminie.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia trzeciego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie rozwiązania Straży Gminnej w Choczewie. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu czwartego ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o strażach gminnych, po zasięgnięciu opinii komendanta wojewódzkiego Policji w Gdańsku Rada Gminy Choczewo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Rozwiązuje się Straż Gminną w Choczewie funkcjonującą w strukturze organizacyjnej Urzędu Gminy Choczewo. Punkt drugi. Termin rozpoczęcia likwidacji Straży Gminnej w Choczewie wyznacza się na dzień wejścia w życie niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Termin zakończenia likwidacji ustala się do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Punkt czwarty. Do dnia zakończenia likwidacji Straż Gminna prowadzi dotychczasową działalność zgodnie z ustawą z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o Strażach Gminnych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Choczewo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Siedem. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę.